Trzydziestolecie działalności Business Centre Club to najlepszy moment, żeby opowiedzieć o tych, którzy budują polską gospodarkę. Po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku zmieniło się wiele. Pojawiały się nowe możliwości, otworzyły granice, rozwinęły technologie. Ale nie zabrakło też potężnych kryzysów. W serii podcastów opowiemy o tym, jak polskie firmy wykorzystały ostatnie trzy dekady, stały się liderami w swojej branży i jaki jest w tym udział B C C. Rozmowy na trzydziestolecie Business Centre Club.
Dzień dobry, nazywam się Gabriela Darmetko i zapraszam do wysłuchania rozmowy z Markiem Michałowskim, przewodniczącym Rady Nadzorczej BUDIMEX S A.
Myśmy sami byli zdziwieni, jak te kontrakty szybko rosną, że najpierw byliśmy bardzo szczęśliwi, jak podpisywaliśmy kontrakty na poziomie stu milionów, dwustu milionów, potem nagle pojawiły się kontrakty na poziomie miliarda, a teraz są i kontrakty na poziomie dwa miliardy i więcej.
Historia Budimexu sięga roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego, kiedy to działał jako centrala handlu zagranicznego. Podstawowym celem działalności centrali w branży budowlanej był eksport usług budowlanych. Po osiemdziesiątym dziewiątym roku, kiedy zmienił się ustrój, los Budimexu był bardzo niepewny.
Słyszymy, że skończył się socjalizm, trzeba zlikwidować jak najszybciej pozostałości po tym ustroju, a takie dwie pozostałości, które trzeba natychmiast zlikwidować, to są P G R-y i centrale handlu zagranicznego, czyli my. Zdaliśmy sobie wtedy sprawę, że nowa rzeczywistość wymaga od nas dramatycznych zmian, że z centrali handlu zagranicznego, czyli pośrednika de facto między firmami budowlanymi a zagranicą, musimy się przekształcić w firmę typowo budowlaną. Na szczęście mieliśmy bardzo dobrą kadrę i sporo pieniędzy, które żeśmy zarobili w dotychczasowej działalności. Podjęliśmy więc decyzję, że szybko tworzymy własne oddziały budowlane, a nawet próbujemy kupować firmy, które chciałyby znaleźć nowego właściciela, jednocześnie sami przystępując do prywatyzacji.
Dzięki szybkiemu i zdecydowanemu działaniu firmie udało się znaleźć stabilne miejsce na rynku.
Charakterystyczne było to, że z firmy, która praktycznie nie miała żadnego kontraktu w Polsce, wszystko realizowała za granicą, a tam ze względu na właśnie zmianę ustroju to wszystko się waliło. Dość szybko udało nam się zbudować zupełnie przyzwoite portfolio kontraktów w Polsce. Kupiliśmy parę firm i efekt był taki, że w roku dziewięćdziesiątym drugim Doprowadziliśmy do prywatyzacji firmy. Firma została sprywatyzowana, a w roku dziewięćdziesiątym piątym weszła na giełdę, odbyło się pierwsze notowanie akcji Budimexu. Jednocześnie już było widać, że nasza sprzedaż rośnie, zyskowność też się pojawiła i że firma będzie nie tylko działać dalej i utrzyma się na rynku, w szybkim tempie mamy szansę zostać jednym z liderów tego rynku.
Następnym ważnym momentem w rozwoju Budimexu było pojawienie się inwestora strategicznego.
Czyli rok dwutysięczny, gdzie widać ewidentnie, że polskimi firmami budowlanymi zaczynają się interesować największe koncerny zagraniczne i między innymi pojawiła się hiszpańska firma Ferrovial, która zdecydowała, że stanie się akcjonariuszem Budimexu. Stało to się w roku dwutysięcznym i na nasze pytanie, no a dlaczego jesteście skłonni płacić tak spore pieniądze i wchodzić do akcjonariatu polskiej firmy, przecież rynek hiszpański jest rynkiem dużym, działacie prawie na całym świecie, a oni na to powiedzieli, no właśnie dlatego, że my staliśmy się tacy duzi i tacy silni dzięki pieniądzom unijnym, kiedy Hiszpania wchodziła do Unii, teraz wy wchodzicie do Unii, wierzymy, bardzo wierzymy, że ten moment stanie się także taką machiną napędową i te pieniądze unijne dla polskich firm, polskich firm budowlanych. Tutaj nie ukrywam, że ogromną rolę odegrał Ferrovial. W dwutysięcznym roku oni jak stali się naszym no takim strategicznym inwestorem i akcjonariuszem, pokazali nam, jak wygląda Ferrovial i tłumaczyli nam, jak oni odnieśli ten sukces i myśmy bardzo wiele rzeczy od nich się nauczyli. Oni zgodzili się na to, żebyśmy naszych pracowników, naszych kierowników budów, majstrów, kierowników kontraktów wysyłali na paromiesięczne, czasami roczne praktyki do Hiszpanii, żeby nauczyć się, jak prowadzić budowy, ale, bo tu nie byliśmy wiele gorsi, ale jednocześnie jak na tych budowach zarabiać, jak prowadzić budowę, żeby to na końcu nie tylko był piękny obiekt, ale także obiekt, dzięki któremu wzrastały przychody i rentowność firmy. No i tak się rzeczywiście stało, nie od razu oczywiście, bo jak wiemy, na początku pojawiły się duże trudności z absorpcją pieniędzy unijnych, ale powolutku, powolutku te pieniądze unijne zaczęły do, do Polski płynąć, coraz więcej kontraktów zaczęło być podpisywanych. No i nie ma co ukrywać, że BUDIMEX stał się jednym z liderów, a ja myślę, że liderem w pozyskiwaniu i wykorzystywaniu pieniędzy unijnych i dzisiaj efekt jest taki, że po, po siedemnastu latach jesteśmy zdecydowanym liderem na rynku i pokazaliśmy, że umiemy wykorzystywać pieniądze unijne właściwie we wszystkich sferach budowlanych, bo i ogólnobudowlanka, ale przede wszystkim infrastruktura drogowa, ale także infrastruktura kolejowa. Zdecydowanie BUDIMEX wykorzystał w tych sferach najwięcej pieniędzy.
A czy mógłby pan wymienić takie flagowe, najważniejsze inwestycje, które teraz tworzycie?
Takim na pewno największym naszym kontraktem, który tak naprawdę dopiero zaczynamy realizować, to jest budowa Dworca Zachodniego w Warszawie. To są dwa miliardy złotych, także gigantyczny kontrakt, ale były, było także wiele innych kontraktów, także drogowych, no, odcinki autostrady A dwa, kończona w tej chwili odcinek obwodniczy Częstochowy, czyli takie no zdecydowanie najważniejsze odcinki dla udrożnienia, że tak powiem, ruchu, ruchu w Polsce.
Firma zatrudnia dzisiaj ponad osiem i pół tysiąca osób. Czy macie wypracowane jakieś procedury, takie sposoby zarządzania, żeby to wszystko było efektywne, żeby ten proces podejmowania decyzji był uproszczony?
O, proszę pani, to jest takie pytanie, że można mówić, mówić i mówić. <laughs> Znaczy my jesteśmy ewidentnie przede wszystkim firmą generalnego wykonawstwa. To oznacza, że pracujemy z wieloma podwykonawcami i to jest nasza bardzo silna strona, że mamy doświadczenie i wiemy, jak koordynować pracę wielu poddostawców i podwykonawców na czasami bardzo trudnych i niewielkich placach budów. I myślę, że tutaj mamy, jesteśmy bardzo dobrze przygotowani, mamy i odpowiednie procedury, w jaki sposób zarządzać. Nasza kadra kierownicza jest bardzo doświadczona. Do tego trzeba pamiętać, że jako lider rynku i zdecydowanie największa firma na rynku mamy podpisanych wiele umów wieloletnich z naszymi dostawcami, czyli kruszywa, asfalt, cement, stal, no i wiele, wiele innych rzeczy. W związku z tym jesteśmy pewnie w stanie wynegocjować trochę niższe ceny niż konkurencja. I to wszystko, czyli te, ta doświadczona, bardzo stabilna w naszym wypadku kadra i te wieloletnie umowy i sprawdzeni podwykonawcy powoduje, że praktycznie Ja sobie nie przypominam, żebyśmy musieli zejść z jakiegokolwiek placu budowy. Na ogół kończymy nasze kontrakty przed czasem i rentownie. Staramy się zwykle doprowadzić do tego, żeby i inwestor był szczęśliwy, no i my, żebyśmy byli zadowoleni i żeby nasi właściciele także byli zadowoleni, czyli żeby firma cały czas poprawiała swoją rentowność. Tak to w naj, największym skrócie chyba można byłoby powiedzieć. Ale na to pracuje naprawdę cała organizacja.
Firma BUDIMEX jest liderem w swojej branży i co tak dużej firmie daje członkostwo w B C C?
Ja uważam, że to jest świetna organizacja pracodawców, bardzo wyczulona na głosy swoich członków. Wielokrotnie B C C zwracało się do nas z pytaniami, gdzie nam można pomóc i właściwie nigdy tej pomocy nie odmawiało, jeżeli potrzebowaliśmy. Wspólnie często opracowywaliśmy ekspertyzy, szczególnie w tych sferach właśnie jak tworzył się rynek infrastruktury, gdzie trzeba było uregulować nasze wzajemne relacje między inwestorem a wykonawcą. Tutaj B C C było bardzo pomocne. Jeżeli są jakieś przypadki interwencyjne, to także B C C z reguły pomaga swoim członkom i my też tutaj czujemy wsparcie. Także na pewno jesteśmy zadowoleni z tego, że należymy, należymy do tej organizacji.
W dwa tysiące dziewiętnastym roku BUDIMEX S A został uhonorowany przez B C C tytułem Darczyńca Roku.
Teraz czas na rzeczywiście dużą firmę. Zafinansowanie budowy i zapewnienie infrastruktury przedszkola leśnego Puszczyk oraz wsparcie szkoleniowe dla jego pracowników. Decyzją kapituły konkursu w kategorii Edukacja Duża Firma tytuł Dobroczyńca Roku dwa tysiące dziewiętnastego otrzymuje nominowana przez Fundację trzy cztery firma BUDIMEX.
A po odbiór statuetki zapraszamy panią Kingę Romanowską.
To jest jakby siła B C C, że do B C C należą i małe, i średnie, i duże firmy i w związku z tym mamy czasami naświetlenie problemu z bardzo różnych stron. Można na niego spojrzeć i od firmy podwykonawczej, i od firmy dostawczej, i od takiej firmy jak BUDIMEX, czyli dużej firmy generalnego wykonawstwa i spróbować wspólnie wypracować takie metody, żeby to wszystko wyglądało, jak to się mówi, jak win-win, czyli żeby wszyscy na realizacji wygrywali.
A biorąc pod uwagę Pana doświadczenie w branży i ogólnie biznesowe, to co jest najważniejsze, żeby odnieść sukces? Co jest podstawą sukcesu?
Ja myślę, że podstawą sukcesu jest z jednej strony organizacja, sprawna, dobrze zbudowana organizacja, stabilna, a z drugiej strony ludzie. Ludzie kompetentni, fachowcy, ale także ludzie zadowoleni z pracy, którzy chcą wnieść jak najwięcej swojego własnego doświadczenia, inwencji i to w Budimexie się udaje. Trzeba pamiętać, że i to jest chyba pokazuje miarę sukcesu, że Budimex od osiemdziesiątego dziewiątego roku ma trzech prezesów, czyli to tak jak policzymy, to po paręnaście lat wypada na każdego, na każdego prezesa i podobnie z pozostałymi członkami zarządu i wyższego managementu. To oznacza, że budujemy stabilną organizację, organizację, która ma ciągłość, która się cały czas rozwija i to samo dotyczy wielu, wielu pracowników. Ja mówię, ja w tej organizacji jestem czterdzieści parę lat i ciągle na korytarzach spotykam bardzo wielu znajomych jeszcze sprzed dwudziestu, trzydziestu lat. Także myślę, że to wszystko, ta dobrze stworzona organizacja i ten etos pracy, ale i etos sukcesu połączony naprawdę ze stabilną, świetnie przygotowaną kadrą, to są podstawy sukcesu.
BUDIMEX jest największym płatnikiem podatków wśród firm budowlanych w Polsce. Miliard złotych rocznie pokrywają wynagrodzenia dla pracowników. Firma działa na wielu obszarach, między innymi budownictwa ogólnego, infrastrukturalnego czy energetycznego i przemysłowego. Dużą wagę przywiązuje także do dbałości o środowisko naturalne. Jednym z ważniejszych jest projekt BUDIMEX Innowacje.
W ogóle C S R jest bardzo, bardzo ważną dziedziną życia Budimexu. My zdajemy sobie sprawę, że jako lider branży musimy także pokazywać i budować pewne zna-, standardy. W związku z tym bardzo skupiamy się także na tym, żeby przynajmniej i część naszego zysku, ale także i nasi pracownicy, żeby włączali się w taką właśnie działalność C S R-ową. Bardzo dbamy o zmniejszanie naszej emisyjności do środowiska, no bo zdajemy sobie sprawę, że jednak ingerujemy w to środowisko. Staramy się korzystać ze źródeł odnawialnych i to wszystko jest właśnie związane z innowacjami. Cały czas współpracujemy z wieloma ośrodkami naukowymi. Staramy się wypracowywać innowacyjne projekty, na budowach stosować właśnie coraz mniej energochłonne urządzenia i rozwiązania. To wszystko ma stworzyć, zbudować wizerunek firmy, która chce i umie wykorzystywać innowacje, a te innowacje nakierowane są na to, żebyśmy byli jak najmniej, najmniej ingerowali w otaczające nas środowisko, szczególnie dbali o, o to, co się dzieje wokół nas. Nasze place budów, no to są gigantyczne odcinki autostrad, gdzie wokół jest wiele wsi, miejscowości, osad. Staramy się tak współpracować z miejscowymi ludźmi, no żeby jak najmniej przeszkadzać im w normalnym, w normalnym życiu. Powstaje wiele ciekawych projektów. Wielu naszych pracowników pracuje właśnie jako, jako wolontariusze, żeby pomóc i żeby pokazać, że nie przyszliśmy tylko tutaj po to, żeby wybudować kawałek autostrady czy kawałek linii kolejowej, a, a i bardzo utrudnić przez jakiś okres czasu życie ludziom, no bo nasze potę-, nasz potężny sprzęt rozjeżdża całe środowisko dookoła, tylko że nie, że właśnie dbamy o to środowisko, że szukamy innowacyjnych rozwiązań, jak, jak najmniej zaingerować i jak zbudować to, żeby otoczenie jak najmniej było, no, poszkodowane przez naszą pracę.
Gościem odcinka był Marek Michałowski, przewodniczący Rady Nadzorczej BUDIMEX S A.
Po więcej inspirujących historii zapraszamy do kolejnych odcinków serii Rozmowy na trzydziestolecie Business Centre Club.